Takie pytanie mam. Czy lubimy, kiedy nas odwiedzają goście? Tak. Tak. A czy jest ktoś, kto nie lubi, kto ma taki charakter, usposobienie bardziej introwertyczne i woli samemu siedzieć w domowych pieleszach, a gości zapraszać na neutralny grunt do jakiejś restauracji, gdziekolwiek, ale nie do siebie? Też są tacy. Niemniej jednak, tak jak widziałem, większość z nas powiedziała, że lubimy, kiedy nas ludzie odwiedzają. I mam takie pytanie, które może być trochę trudne, bo trzeba by przeanalizować troszeczkę swojego życia. Jak myślimy, dlaczego nas ludzie odwiedzają? Żeby co? Żeby się nimi opiekować, tak? A, żeby się lepiej poznać. Okej, no tak. Ludzie nas odwiedzają, żebyśmy mogli się lepiej poznać. Mhm. Żeby pospędzać z nami czas. Jeszcze mogą mieć jakieś inne powody, jawne bądź niejawne. Dobrze, to w odwrotną stronę. Dlaczego my, albo po co my odwiedzamy ludzi? Po co my chodzimy w gości? Zakładam, że te dwa byłyby tożsame, żeby się lepiej poznać i żeby pospędzać z nimi czas, ale czy jest coś jeszcze, co jest powodem tego, że chodzimy w gości? Dobrze. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się pewnej historii, gdzie ktoś kogoś odwiedził, gdzie ktoś miał jakiś cel w tychże odwiedzinach. Tak jak tydzień temu zapowiedziałem, na jakiś czas zostawimy pierwszy list Jana, damy mu odpocząć i nam od tego listu. Wrócimy sobie do tego listu po Nowym Roku. I z racji tego, że mamy taki okres przedświąteczny, że już za niedługo będziemy świętowali jakby kolejną pamiątkę narodzin naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, to chciałbym, żebyśmy mogli przyjrzeć się jednemu fragmentowi, który co prawda już jest osadzony w realiach, kiedy Jezus się narodził, ale opowiada właśnie o odwiedzinach. Dlatego jakbyśmy wszyscy razem mogli otworzyć na Ewangelii Łukasza, na drugim rozdziale. Ewangelia Łukasza, rozdział drugi.
I od wersetu 8 do 19. <clears throat> Byli w tej krainie pasterze w polu czuwający i trzymający nocne straże nad stadem swoim. I anioł pański stanął przy nich, a chwała pańska zewsząd ich oświeciła i ogarnęła ich bojaźń wielka. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem wszystkiego ludu, gdyż dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan w mieście Dawidowym. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlątko owinięte w pieluszki i położone w żłobie. I zaraz z aniołem zjawiło się mnóstwo wojsk niebieskich, chwalących Boga i mówiących: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. A gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze rzekli jedni do drugich: pójdźmy zaraz aż do Betlejem i oglądajmy to, co się stało i co nam objawił Pan. I śpiesząc się przyszli i znaleźli Marię i Józefa oraz niemowlątko leżące w żłobie. A ujrzawszy, rozgłosili to, co im powiedziano o tym dziecięciu. I wszyscy, którzy słyszeli, dziwili się temu, co pasterze im powiedzieli. Maria zaś zachowywała wszystkie te słowa, rozważając je w sercu swoim. Nie są to pierwsze odwiedziny w tymże miejscu narodzin naszego Pana i Zbawiciela. Jeżeli tak spojrzeć na tę grupę ludzi, która go odwiedziła, byli to pasterze. Grupa ludzi, która była postrzegana, tak jak dzisiaj wedle dzisiejszej nowomowy, za najniższą klasę społeczną. Mało kto chciał się z nimi przyjaźnić, mało kto chciał się z nimi zadawać. Większość czasu siedzieli na pastwiskach, pilnowali trzód. Może też nie należeli do zbyt wiarygodnej grupy ludzi, której dawano posłuch, kiedy ci wychodzili i mieliby obwieszczać narodziny króla. A jednak to im objawił się anioł. I usłyszeli piękną wieść o narodzeniu Zbawcy, o narodzeniu Chrystusa Pana. Dostrzegli całe zastępy aniołów niebieskich, którzy chwalili Boga. Więc cóżże innego mieliby zrobić, jeśli nie podjąć decyzję, pójdziemy i zobaczymy na własne oczy. To też wstali i czytamy, że prędko ruszyli i poszli i zobaczyli narodzonego Jezusa.
Bóg przyszedł na ten świat w ludzkiej postaci, objawił się może nie jako król zwycięzca, jako wyzwoliciel Izraela spod rządów okupanta. Nie zwyciężył całego świata w ich rozumieniu zwycięstwa całego świata. Nie urodził się w najdroższej klinice z najlepszymi położnymi, w największym możliwym pałacu, z wszelkimi możliwymi fanfarami obwieszczającymi te narodziny. Nie, zadziało się coś zupełnie odwrotnego, czego nie byli w stanie pojąć ci, którzy znali te proroctwa, ci, którzy wiedzieli, że narodzi się Mesjasz. Bo o tym mówiliśmy rok temu, o wszelkich znakach, które poprzedzały narodziny Chrystusa. I wspólny mianownik był taki, że wszystko wskazywało na Chrystusa, a jednak odwiedzili go ci z najniższej warstwy społecznej. Jak i też w innych Ewangeliach czytamy, że owszem, też doznał odwiedzin władców, ale nie Izraela, z innych krain. To też Bóg przyszedł na świat w ludzkiej postaci. Przyszedł po to, aby przynieść zbawienie. Przyszedł po to, aby stać się dla nas drogą do Boga. I nie narodził się w pałacu jako król. Nie przyszedł w ludzkiej chwale, jak można by tego oczekiwać od króla. W ogóle nie posiadał żadnych znamion królewskich, a jednak nim był, choćby nawet ze względu na pochodzenie z rodu Dawida. Byli jednak tacy, co rozpoznali w nim Chrystusa, co uwierzyli obwieszczeniu aniołów i poszli się z nim spotkać. Przyszli do niego już na samym początku, taka zaledwie niewielka garstka ludzi. I nie przyszli z powątpiewaniem, z pogardą, aby wyszydzić, aby próbować udowodnić, nie, to nie jest Mesjasz, to nie jest Chrystus, bo nic nie pasuje wedle tego, co myśmy sobie umyślili, jak my się spodziewamy. Przyszli zobaczyć się z Jezusem, bo ten pierwszy do nas przyszedł. Przyszli do Boga z ufnością. I kiedy tak to sobie przełożyć na nas dzisiaj, żyjących pod koniec XXI roku, gdzie bombardowani jesteśmy, czy to doniesieniami medialnymi, czy nawet ze społeczeństwa, od znajomych, od rodziny, wszystkim tym, co negatywne, tym, co zasmuca nas, tym, co powoduje ból i płacz, gdzie jedyne, co chcemy, to wskoczyć do łóżka pod kołdrę i nie wychodzić przez cały dzień.
To jednak możemy także przychodzić do Boga z taką samą ufnością, jaką mieli ci pasterze. Ta najniższa grupa społeczna, ci najbardziej pogardzani, nielubiani, którzy wykonywali robotę, której nikt inny nie chciał. I faktycznie, jeżeli spojrzeć na Nowy Testament, to taką zachętę otrzymujemy, czy wręcz nakaz, aby przychodzić do Boga z ufnością. Byli tacy, którzy przychodzili do Jezusa, aby wystawić Go na próbę. Byli tacy, którzy przychodzili, aby Nim wzgardzić. Byli tacy, którzy przychodzili z Niego szydzić albo złapać Go w pułapkę, bo o tym mówią nam Ewangelie. Ale jeżeli otworzymy list do Hebrajczyków i otwórzcie proszę na 4 rozdziale i wersety 14 do 16. List do Hebrajczyków, 4 rozdział, wersety 14, 15 i 16 i czytamy tam tak. Mając więc wielkiego arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa Jezusa, Syna Bożego, trzymajmy się mocno wyznania. Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, za wyjątkiem grzechu. I werset 16. Przystąpmy, czy przyjdźmy wtedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Nie przychodźmy do Boga z powątpiewaniem, nie przychodźmy do Boga próbując wystawić Go na próbę. No, zobaczymy, Jezu, czy spełnisz to, co ja chcę. No, zobaczymy, Boże, czy dzisiaj zrobisz tak, jak ja to Cię już tutaj od dłuższego czasu proszę. Czy spełnisz tak, jak mi się wymarzyło? Czy będzie po mojej myśli? Czy w ogóle tam jesteś? Nie. Przychodźmy do Boga z ufną odwagą, ze wszelką ufnością, że On jest, że wysłuchuje i że odpowiada. I tak jak ten 16 werset mówi, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Przychodźmy z wszelką ufnością. Z kolei w pierwszym liście Jana, w 5 rozdziale, trochę wrócę do tego listu, bo trudno się od niego oderwać, wersety 14 i 15 także mówią o zaufaniu Bogu, o ufności. Posłuchajcie, taka zaś jest ufność, jaką mamy do Niego, iż jeżeli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. A jeśli wiemy, że nas wysłuchuje, to o co Go prosimy, wiemy też, że otrzymaliśmy już od Niego to, o co prosiliśmy.
A więc to jest ufność, którą mamy do Boga, że jeżeli prosimy Go o coś według Jego woli, to On nas wysłuchuje. A więc mamy to przeświadczenie, to zaufanie, że kiedy ja otwieram swoje usta i zaczynam wołać do Boga, to On wysłuchuje. Że to nie jest tak, jak przysłowie się mówi, rzucać grochem o ścianę, czy mówić do ściany. Po prostu mówimy, a tam nikogo nie ma, nikt nie słucha. Tak jak żeglarze, kiedy rozbije się statek, kiedy są w nadziei, kiedy są w szalupie ratunkowej, mają radio i wołają SOS, pomocy. Mają zawsze tę nadzieję, że po drugiej stronie ktoś jest i wysłuchuje i przyjdzie pomóc, bo tego potrzebujemy. To jest ufność, z jaką mamy przychodzić do Boga. To jest ta ufność, którą widzimy w tych pasterzach, którzy poszli zobaczyć dzieciątko. Ale ufność to nie wszystko. Dlatego, że możemy także przychodzić do Boga w pewnym posłuszeństwie. Bo oni mogli powiedzieć aniołom, nie pójdziemy, pilnujemy owiec. Przepraszam, praca. Mogli? Mogli. A jednak w posłuszeństwie temu nakazowi poszli. I później znowu przykłady takiego posłuszeństwa za Jezusowym wezwaniem widzimy choćby nawet w dzisiejszym fragmencie dzieci, który miałem do przeczytania. 5 rozdział Jana. Jezus mówi, wstań. Ten wstał. Jezus mówił, pójdź za mną. Oni szli za nim. A więc przychodźmy do Boga w posłuszeństwie z takim sercem, które chce przyjąć od Niego wolę dla naszego życia. Nie próbować wyperswadować swoją. Panie Jezu, jesteś moim Bogiem i słuchaj, teraz będzie tak, jak powiem. Nie. Przychodzimy do Boga w posłuszeństwie Jego woli, Jego słowom, gdzie to Bóg mówi, słuchaj Remek, ja ci powiem, jak będzie. W końcu, kiedy otwieramy Ewangelię Mateusza na 6 rozdziale, tam jest ten cały fragment o Królestwie Bożym, o szukaniu najpierw Królestwa Bożego. Znamy go, tak? I jest ten werset 33, który podsumowuje, jest puentą tego całego fragmentu i mamy wprost, szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Bądźcie posłuszni Bogu, szukajcie najpierw Jego, podążajcie za tym najpierw, co Bóg mówi, to ma być priorytet, cel waszego życia, a wszystko inne, to co potrzebujecie, będzie wam dodane.
I potem, kiedy przyjdziemy do Boga z ufnością, kiedy posłusznie do Niego przyjdziemy, zrozumiemy też, że nie możemy zbytnio spoufalać się z takim Bogiem. Dzisiaj widać, przepraszam, może ja to tak odbieram, może odbieracie to tak samo, ale wydaje mi się, że szczególnie może wśród młodego pokolenia za bardzo widzimy, ja to widzę, przepraszam, ale tak mi się wydaje, że tak widzę, takie zbytnie spoufalanie się z Bogiem. Jezus to mój przyjaciel i w ogóle jest fajnie i cudownie, mamy super relacje, ale jeżeli spojrzeć z boku, to z tego nic nie wynika, nie ma żadnych owoców. Nie widać w ogóle tego zrozumienia, że owszem, Jezus nazwał nas przyjaciółmi, bo tak stwierdza Pismo Święte, ale nigdzie nie został zdementowany ani zmieniony fakt, że Jezus jest Stwórcą, a ja jestem stworzeniem. I choćby nie wiem, co się stało, nigdzie nigdy nie zostałem podniesiony do rangi Stwórcy, ani Bóg nie zdegradował siebie całkowicie na wszelką linię czasu do rangi stworzenia. Objawił się na tej ziemi jako stworzenie. Wyparł się samego siebie, jak czytamy w księdze Izajasza. Po to, żeby żyć jak my. Po to, żeby móc umrzeć, tak jak umierają ludzie. Żeby móc wziąć nas grzech, żeby móc stać się ofiarą taką, jakiej potrzeba było. Ale nigdzie nie widzę tego, że mamy Bogu okazywać brak szacunku. Nigdzie nie widzę tego, że mamy wymazać w naszych oczach tę różnicę Stwórca, stworzenie. I w Księdze Kaznodziei Salomona, proszę otwórzcie 5 rozdział, pierwszy werset, podkreśla, myślę, tęże właśnie prawdę, która rysuje nam tę wyraźną linię spoufalania się a szacunku. Księga Kaznodziei Salomona, 5 rozdział, pierwszy werset. Nie bądź prędki w mówieniu i niech twoje serce nie wypowiada śpiesznie słowa przed Bogiem, bo Bóg jest w niebie, a ty na ziemi. Dlatego niech twoich słów będzie niewiele. Boga mamy traktować z szacunkiem, przychodzić do Niego z ufnością, z pełnym zaufaniem, w pełnym posłuszeństwie Jego słowom, słowom Stwórcy. I mamy przychodzić do Niego z szacunkiem. Nie mamy też przychodzić skrycie, ukradkiem, bo to pokazuje, że się wstydzimy tego naszego Boga.
Apostoł Paweł na początku listu do Rzymian w słynnym 16 wersecie mówi: nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej, nie wstydzę się Słowa Bożego, nie wstydzę się mojego Boga. Nie ukrywam tego faktu przed nikim, ba, wręcz jestem dumny ze swojego Boga. Mówię o tym, pokazuję Go wszystkim. A więc przychodźmy do Niego otwarcie, nie skrycie. Przychodźmy też do Niego takimi, jakimi jesteśmy, bez żadnego udawania. Bo może przed ludźmi uda się udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Uda się zakamuflować coś, czego nie chcemy pokazać. Ale przed Bogiem się tego nie ma takiej opcji, żeby przed Bogiem coś ukryć, żeby coś zakryć. Psalm 139. Znamy go, jak tylko zacznę go czytać, od razu nam się przywoła. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Ty wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz myśl moją z daleka. Ty wyznaczasz mi drogę i spoczynek. Wiesz dobrze o wszystkich ścieżkach moich. Jeszcze bowiem nie ma słowa na języku moim, a Ty, Panie, już znasz je całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie rękę swoją. Nic się nie uda ukryć przed Bogiem. Nie uda nam się udawać nikogo innego przed Bogiem. A więc przychodźmy do Boga tacy, jakimi jesteśmy, bez żadnego udawania. Ci pasterze nie przebrali się w szaty królewskie, nie udawali orszaku z jakiegoś innego księstwa, żeby podnieść swą rangę i dostojeństwo. Przyszli do Boga tacy, jacy byli. Może nawet pachnieli już, pachnieli. Mieli zapach tych owiec. Nie udawali. Ze szczerym, prostym sercem przyszli do Boga, przyszli do Chrystusa. I wspólnym mianownikiem tychże składowych ich zachowania jest to, że przyszli z wiarą. Bo mogli w końcu powiedzieć, cóż, nie wiemy, czy to byli aniołowie, a może to nie byli, a może to zorza polarna, a może wino było za mocne, no nie wiemy, w końcu może jednak zostańmy i róbmy swoje. A jednak dali wiarę temu, co zobaczyli, temu, co usłyszeli, uwierzyli i poszli spotkać się z Chrystusem.
W końcu wiemy, że bez wiary nie można Bogu, tak? Pamiętamy list do Hebrajczyków, 11 rozdział, 6 werset. Bez wiary nie można podobać się Bogu, kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Nagradza tych, którzy Go szukają. Bez wiary nie można się podobać Bogu. Bez wiary można podobać się ludziom. Owszem, można nauczyć się pewnych nawyków, pewnych zachowań i udawać, oszukać, ale Boga nie. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Wiary, że Bóg istnieje. Wiary w to, że Jezus jest Chrystusem, że jest Mesjaszem, że jawił się na tej ziemi, żył bezgrzesznym życiem, umarł, zmartwychwstał, umarł obciążony naszymi grzechami, pokonał śmierć, zmartwychwstał, wrócił po prawicy Ojca, czeka, żeby w odpowiednim momencie powrócić, zabrać nas do siebie i tak dalej, i tak dalej. Bez wiary w to wszystko nie można podobać się Bogu. Można oczywiście mieć wiedzę tego, co właśnie powiedziałem, ale to wiara jest tym czynnikiem decydującym, tym wspólnym mianownikiem tych powyższych zachowań, ufności, szacunku, otwartości czy posłuszeństwa. I kiedy tak będziemy przystępowali do Boga z całą wiarą, z pełnym zaufaniem, w posłuszeństwie i z pokorą, możemy być pewni, że Bóg wysłucha. Z każdej prośby, z którą do Niego przyjdziemy, każdego żalu, który przed Nim odkryjemy, każdej wdzięczności, którą przed Nim złożymy. Dlatego, że On jest Bogiem, który pragnie słuchać naszych próśb. Przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy jesteście utrudzeni, spracowani, ja dam wam ukojenie. On pragnie, abyśmy rozumieli, że od Niego zależymy. W końcu cała ziemia jest podtrzymywana tchnieniem Słowa Jego. On nigdy nie zmęczy się naszymi modlitwami. Czy nigdy nie będzie miał dość naszych próśb, naszego przychodzenia. Nigdy nie powie, o Remek, znowu ty. Nie. Będziemy zawsze doświadczali błogosławieństwa, kiedy będziemy w Jego obecności.
Kiedy będziemy do Niego przychodzili, kiedy będziemy przy Nim, kiedy będziemy przy naszym Zbawicielu, Panu Jezusie Chrystusie. I tak jak ci pasterze ze swoich pastwisk ruszyli, aby spotkać się z Chrystusem. Tak jak przyszli ci władcy ze wschodu, jak to się mówi, spotkać się z Chrystusem, bo oni uwierzyli. Tak samo i gdzieś kiedyś w naszym życiu myśmy uwierzyli i przyszliśmy spotkać się z Chrystusem, ze zmartwychwstałym Bogiem. Wyznaliśmy swoją wiarę, zostaliśmy ochrzczeni na wyznanie tejże wiary, staliśmy się częścią Jego Kościoła i trwamy w tymże Chrystusie. Ale jest wielu ludzi, którzy do tego Boga jeszcze nie przyszli. Nie mają wiary, nie ufają Mu, nie szanują, nie chcą być posłusznymi. Ludzie znajdą wiele wymówek. Jest wiele przyczyn tego, że ludzie nie są przy Bogu, przy Jezusie Chrystusie. I dlatego może ten czas Świąt Bożego Narodzenia, jak to się w naszym kraju nazywa, to jest też czas, kiedy rodziny są otwarte na odwiedziny. Kiedy my zapraszamy gości, my odwiedzamy innych. Kiedy piszemy kartki, otrzymujemy kartki. Kiedy wysyłamy życzenia, otrzymujemy życzenia. Kiedy dzwonimy do siebie częściej niż normalnie, albo chociaż raz na rok, i możemy wtedy przekazać radosną nowinę. Tak jak ci aniołowie przekazali pasterzom. Narodził się Chrystus, narodził się Mesjasz. Fajnie by, i pora, żebyś w Niego uwierzył. Dlatego do świąt jeszcze trochę czasu. Być może kartki już wysyłaliśmy, piszemy albo przygotowujemy się do rozmów z rodzinami. To właśnie może być dobry pretekst, dobry czas, aby zaprosić naszych bliskich, nasze rodziny, znajomych, kontrahentów, kogokolwiek, żeby przyszli do Boga, bo On pierwszy do nas przyszedł. On 2000 lat temu był tym pierwszym, który przyszedł do ludzkości dla nas żyjących w XXI wieku. Abyśmy mogli przychodzić do Niego z wiarą, posłuszeństwem, pokorą, abyśmy mogli przychodzić do Niego z pełnym zaufaniem, że On jest i że wysłuchuje. Dlatego, bracia i siostry, Warto jest, albo nie, inaczej. Dlatego, bracia i siostry, chciałbym, żebyśmy wszyscy w tym roku, w ten czas świąt, jak i później, po świętach, mogli nie zapomnieć tego jednego prostego zdania. Przychodźmy do Boga, bo On pierwszy do nas przyszedł. Abyśmy sami sobie mogli przypominać, żebyśmy przychodzili do Boga z wiarą, z ufnością, w posłuszeństwie, z pokorą. I wykorzystując nawet czas tych świąt, abyśmy tę prawdę, tę nadzieję mogli przekazywać dalej swoim bliskim. Tę prawdę, że na ziemi 2000 lat temu objawił się Jezus Chrystus, Zbawiciel ludzkości. I że możemy w to wierzyć, możemy mieć pełne zaufanie do tego Boga i możemy do Niego przychodzić, wierząc, że Jego plan, że Jego pomysł na nasze życie, Jego plan dla naszego zbawienia jest idealny. Dlatego jeżeli komuś z nas już przyszły osoby na myśl, których zaraz po powrocie do domu przekażemy tę prawdę, przychodźmy do Boga, bo On pierwszy do nas przyszedł. I będziemy zachęcali naszych bliskich, aby także przychodzili do Boga z ufnością, wiarą, posłuszeństwem, z pełną pokorą. To wtedy możemy być przekonani, że Bóg wysłucha tych modlitw. I być może w czasie tych świąt dostrzeżemy wiele wspaniałych nawróceń, wspaniałych rozmów. Bo wiemy, że Bóg wysłuchuje i aż się chce patrzeć na przyszłość, w Boży plan, co się wydarzy, kiedy ja zacznę mówić swoim bliskim: przyjdźcie do Boga, bo On pierwszy do nas przyszedł. Bracia i siostry, zapraszam, powstańmy i zapraszam do modlitwy.